Szklaneczkę to jest poradnik, który na pewno wam zadziała, jak pobrać Secret Neighbor. Możecie tu nawet u mnie zobaczyć szybko. O, widzicie? Wszystko normalnie fajnie działa. Możemy chodzić, biegać, jak dobrze widzicie. I tu, no, wychodzę. I to kasuję. Ok. O. I teraz wiecie, co musimy robić? Wejść w YouTube. Ok. Wejść w film, który macie u mnie w tamtych zakładkach na kanale.
Współpraca z Avon dała
Na taki kanał pod tytułem takim. Wchodzimy tutaj. I teraz wam się będzie pobierać, ale mi nie, bo ja już to pobierałem. I patrzcie. Pobrało się? Pobrało. Mam tu Secret Neighbor na Androida. No i wchodzimy. A ta gra bardzo mało waży, więc szybko wam się będzie pobierać. I normalnie poradnik działa. Nie musicie dziękować. Więc no. O. Papa.